Myślicie, że macie pecha? Spróbujcie przebić to. Jeszcze w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli ponad rok temu, dostaliśmy z mężem polecajkę bardzo, bardzo fajnej restauracji we włoskim stylu, z pyszną pizzą. A z racji, że mieszkamy w Holandii, kto mieszka, ten wie, że tutaj ciężko o dobrą pizzę. No może gdzieś tam w Amsterdamie, w Hadze, w Rotterdamie, w tych dużych miastach by się znalazło. Ale tak to... Mm-mm. No i jak dostaliśmy polecajkę, no to powiedzieliśmy sobie, wracamy z urlopu, ze świąt i idziemy. No i tak minął cały rok, zawsze było coś, zawsze jakieś inne wyjście, tutaj może jednak obiad w domu. E, lubimy gotować, więc czasami chcemy popróbować kuchni świata i lubimy robić je sami. E, dlatego zawsze coś wypadało. W niedzielę mamy rocznicę. Siódmą rocznicę związku. Zrobiłam rezerwację do tej pizzerii. Miała być niespodzianka. I była, słuchajcie, jaka. Ale nie tylko dla mojego męża, bo dla niego miała być ta niespodzianka. Miał się dowiedzieć tego samego dnia, kilka godzin przed wyjściem. Niespodzianka była dla nas, ponieważ dzisiaj dowiedzieliśmy się, że ta pizzeria spłonęła. I teraz wyobraźcie sobie moją minę, jak mąż mi rano powiedział, że w centrum spłonęła jakaś pizzeria. A ja sobie zażartowałam. Dosłownie mówię, no mam nadzieję, że nie. Nazwa, ta co idziemy. A on mówi, no na tej, na tej ulicy. Mi już tutaj coś zaświtało. Mówię, mhm, ja jestem ogólnie wzrokowcem, więc takie rzeczy zapamiętuję. Mówię, nie wierzę. Wchodzę, wpisuję nazwę, miasto. Mówię, czy to jest ten adres? A Przemek mówi, nie wierzę. <laughs> Nie wierzę. I wiecie co? No to jest nasz pech po prostu, że nam takie rzeczy nie wychodzą. Na szczęście takie błahe rzeczy właśnie, jak wyjście, nie takiego coś specjalnego, wiecie, na przykład jakby, nie wiem, nie udało się dolecieć w jakieś miejsce, a były wykupione bilety, hotele, wszystko, to by bolało bardziej. Ale kurczę, tak nam zależało, żeby tam pójść. Jest nam przykro, ale zdaję sobie sprawę z tego, że moje nieszczęście, mój pech to jest nic w porównaniu do tego, co te osoby czują, bo spłonęła jakaś mm, bardzo stara kamienica, ważna dla miasta i między innymi tam była ta pizzeria. I teraz najlepsze, jak robiłam rezerwację, zastanawiałam się, czy na pewno pizza, czy może sushi, bo jest taki fajny lokal, do którego też się wybieramy od lat, ale zawsze wybieramy takie te nasze restauracje, które już znamy. Ciężko dotrzeć do jakiejś nowej. I mówię, nie no, pizza, tym razem pizza. Sushi jemy częściej i łatwiej znaleźć dobre tutaj w mieście. I wczoraj jak poinformowałam męża, że mam dla niego niespodziankę, bo nie mogłam już wytrzymać te kilka <laughs> dni, typowa kobieta, to on powiedział, no wiem, co robimy w niedzielę, idziemy na sushi. A ja mówię, o nie, zrobiłeś rezerwację? A on mówi, że jeszcze nie, bo tam nie trzeba robić. A ja mówię, to ja zrobiłam na pizzę. No i wiecie co, mąż wygrał, idziemy na sushi.